Szanowni Państwo, ja mówię to jako matka. W moim domu to ja razem z moim mężem uczę dzieci, czym jest dobro, miłość i odpowiedzialność. Nie żadna Komisja Europejska. I Węgrzy mają prawo wychowywać swoje dzieci zgodnie z własnymi wartościami. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku miliony z nich jasno wyraziły swoje zdanie w referendum. Nie dla seksualizacji nieletnich, nie dla ideologii gender, nie dla propagandy zmiany płci w szkołach. A wy w odpowiedzi wysyłacie do Budapesztu parady pseudorówności, drag queen i broszury o hormonach, każąc nazywać to tolerancją. Szacunek dla różnorodności nie oznacza narzucania jednej tęczowej wizji świata. Unia Europejska nie jest zbiorem kolonii, które mają podporządkować się brukselskiej metropolii. Jest wspólnotą wolnych i suwerennych narodów. Węgrzy chcą chronić, chcą chronić swoje dzieci i każdy rodzic w Europie, niezależnie od poglądów, powinien dziś stanąć po stronie ich prawa do bycia dziećmi. Nie krzywdzić ich chorą ideologią, lecz pielęgnować w nich niewinność i poczucie bezpieczeństwa. Dość terroru tęczowej mniejszości. Dziękuję.
Minister. Od lat siedzą tutaj te same ekipy. Otrzymaliście do zarządzania kontynent, na którym zbudowano najwspanialszą kulturę na świecie, najlepszą gospodarkę, przemysł, rozwój, największe tradycje demokratyczne. I wszystko zrujnowaliście. Najpierw wzrost demograficzny, bo wciskaliście tak zwane prawa reprodukcyjne i kit, że im więcej dzieci, tym więcej emisji dwutlenku węgla. Więc dzieci zabrakło i trzeba było ściągać migrantów, którzy zamiast budować rozwój, powodowali coraz większe koszty i coraz więcej problemów. Nielegalni migranci, wiemy, że pracują średnio mniej, średnio popełniają więcej przestępstw i gardzą naszą kulturą. A wy zamiast się ich pozbyć, karmicie, ubieracie i jeszcze grozicie tym, którzy chcą bronić przed nimi zwykłych ludzi. Jak w ogóle pani przewodnicząca von der Leyen mogła mówić, że reprezentujecie siły demokratyczne? Mieliście być przykładem demokracji na całym świecie, a zasłynęliście z tego, że anulowaliście wyniki wyborów, które wam się nie podobały. Pamiętam, jak nakładaliście na Polskę sankcje za tak zwane pushbacki na granicy z Białorusią. Dzisiaj się okazuje, że Niemcy robią dokładnie to samo na granicy z Polską, w ramach, w ramach strefy Schengen. I co? I nic. Gdzie jest równość państw? To jest tak, że zamiast budować solidarność, mamy rosnące podziały i teorie o lepszych i gorszych kulturach. Jedne mogą stosować zasady w sądownictwie takie jak chcecie, inne nie. Więc poza tym chęć bycia prymusem w tak zwanym zielonym szaleństwie tylko nas ośmiesza i sprawia, że jesteśmy frajerami świata. Straciliśmy prawie połowę udziału nominalnego P K B w światowej gospodarce. I wy jeszcze chcecie zaostrzyć cele klimatyczne? Przecież to jest szaleństwo. Wszechobecna dekadencja i upadek obyczajów, czego symbolem są absurdalne teorie o dwustu pięćdziesięciu sześciu płciach. I jeszcze chcecie uzależnić wypłaty w kolejnym budżecie od wypełniania tych wszystkich zielonych teorii. To jest kolejne szaleństwo. Wasza polityka miała budować pokój, a ściągnęła na kontynent kolejną wojnę.
I jak macie walczyć o Europę, skoro sami nie wierzycie w jej prawdziwe dziedzictwo, rozum, prawo, piękno, innowacje? Zamiast tego symbolem Europy uczyniliście nielegalnych migrantów, tęczową flagę i zielone szaleństwo. No i jeszcze bym zapomniał nakrętki do, do butelek. Więc trzeba odwołać przewodniczącą Komisji Europejskiej.
Panie Przewodniczący, Panie Komisarzu. Komisja Europejska kolejny raz pokazała, jak bardzo nie rozumie otaczającej jej rzeczywistości. Szczególnie nie rozumie sytuacji gospodarczej państw członkowskich i podejmuje decyzje bez akceptacji Rady Europejskiej. Redukcja emisji gazów cieplarnianych o dziewięćdziesiąt procent do dwa tysiące czterdziestego roku to nie plan klimatyczny, to plan likwidacji europejskiego przemysłu, rolnictwa i transportu. To plan biedy dla milionów Europejczyków. Czy naprawdę nie widzicie, że ta ideologiczna obsesja dekarbonizacji zniszczy konkurencyjność Europy? Że zamiast produkować u nas, wszystko przeniesie się poza Unię, że to zupełnie nie wpłynie na klimat, że rolnicy, kierowcy, małe firmy, wszyscy padną ofiarą tej radykalnej polityki klimatycznej. Zamiast chronić klimat, będziecie importować produkty z krajów takich jak Mercosur, które z emisją nic nie robią. Wasza polityka to czysta hipokryzja. Mówimy stanowcze nie dla tego eksperymentu na narodach Europy. Polityka klimatyczna nie może być narzędziem przymusu i destrukcji. Czas postawić na rozwijanie przemysłu, rolnictwa tutaj, w Europie.
Thank you very much. Thank you.
Dziękuję.
Ago, over two hundred fifty.
Kilka dni temu ponad dwieście tysięcy osób dumnie maszerowało przez ulice Budapesztu. Ja byłem jednym z nich i jestem z tego dumny. Ludzie wykonali swoją pracę. Stali po stronie godności, europejskich wartości. Ludzie pokazali nam, gdzie są nasze wartości, czym są nasze wartości. Tego właśnie oczekują od nas obywatele, aby działać i chronić wszystkich obywateli przeciw, przed dyskryminacją, przed wszelkimi przejawami dyskryminacji. A teraz Komisja poinformowała o wycofaniu wniosku w sprawie dyrektywy o równym traktowaniu. Ostatniego, to ostatni brakujący element układanki, aby nie dyskryminować ze względu na wiek, religię, pochodzenie, orientację seksualną. My jednak nie na, tracimy nadziei. Mamy nadzieję, że Komisja zmieni, zmia, zmieni zdanie. Belgijska, polska i duńska prezydencja zadeklarowały, że ten dokument to dla nich priorytet. To oznacza, że obywatele w Europie chcą wyższej ochrony. Dziś wysyłamy silny sygnał ze strony Parlamentu Europejskiego. My chcemy kontynuowania pracy nad dyrektywą w sprawie równego traktowania. W poniedziałek Ursula von der Leyen mówiła, że ekstremiści chcieliby, aby Unia Europejska się rozpadała. Osłabienie ochrony przed dyskryminacją jest znakiem, że zgadzamy się z ekstremistami. Dziękuję bardzo, Julien Sanchez.
Zjednoczona w różnorodności to jest motto Unii Europejskiej. Taka powinna być Unia Europejska. Niestety w zeszłej kadencji, mimo że tutaj w Parlamencie Europejskim przegłosowaliśmy inicjatywę obywatelską Minority SafePack, Komisja zawetowała ten projekt. A to dla mniejszości narodowych i etnicznych w Europie jest ogromny problem. Jestem ze Śląska. Reprezentuję tutaj nieuznaną śląską mniejszość etniczną. W ostatnim spisie powszechnym sześćset tysięcy obywateli Polski zadeklarowało śląską tożsamość. Pół miliona ludzi zadeklarowało, że godo po śląsku. My są usia łot setek lot, godomy po śląsku, mamy swoja inkszo kultura, a inkszo geschichta, a domagamy się uznania. Durś, że my są. Nie są my żadnymi separatystami, nie są my ukrytą opcją niemiecką, chociaż ze mniejszością niemiecką poradzymy żyć bez haji. I genau tak samo chcemy, aby nos Ślązoków mieć we zocy. Domagamy się zrozumienia i funduszy na nasze potrzeby. I najwyższy czas, osiemdziesiąt lat po czystkach etnicznych, które na Śląsku przeprowadzili Sowieci ręka w rękę z polskimi komunistami, uznać Ślązaków za mniejszość etniczną, a nasz język za język regionalny. Dlatego wzywam prezydenta elekta Karola Nawrockiego do podpisania ustawy o języku śląskim i wzywam Komisję do ochrony mniejszości etnicznych i narodowych w całej Unii Europejskiej, bo my umieramy w ciszy. Pięknie dziękuję.
V Európskej komisii sa nevyhnutne potrebujete vrátiť nohami pevne na zem a netárať tu o vzdušných zámkoch a rozprávkach, ktorými krmíte ľudí. To jediné, čo od vás daňoví poplatníci očakávajú, je, aby ste ich tvrdo zarobené finančné prostriedky investovali do zlepšenia kvality ich života, do infraštruktúry, do poľnohospodárstva, nie do nezmyselných dúhových propagandistických projektov, do rozvoja politických mimovládok, do integrácie a prijímania nelegálnych imigrantov alebo do úplného zeleného šialenstva a podvodu, kedy nútite štáty, aby stavali veterné elektrárne a podobné nezmysly, ktoré sa dávno ukázali ako neefektívne, nestabilné a hlúpe riešenia, prinášajúce problémy a krach nášho priemyslu. Ľudia od vás chcú naspäť návrat do reality a nepomôže im, keď im tu budete ako teraz, pán eurokomisár, klamať, že ak budeme dávať päť percent há dé pé na zbrojné výdavky, že sa to nedotkne výdavkov na sociálne zabezpečenie alebo na investície do iných politík v rámci štátov. Samozrejme, že sa to dotkne, samozrejme, že sa to schudobní ľudí a ja je, nevyhnutne dúfam, že vo štvrtok bude táto komisia odvolaná.
Pán Šefčovič, sedíte tu ako reprezentant Slovenskej republiky, ako eurokomisár a počúvate pani Leyenovú, ako sa stavia otvorene k podpore tých najhorších politík, ktoré Slovenskú republiku ťažkým spôsobom poškodia. K migračnej politike, k dúhovej politike, k zelenej politike, ku Green Dealu, ale taktiež k úplnému zákazu fosílnych palív, o ktorom tu otvorene hovorila, a dokonca o totálnom odstrihnutí sa od dovozu palív z Ruska. Vy viete veľmi dobre, že aj vaša materská strana, aj premiér Slovenskej republiky na Slovensku tieto veci otvorene kritizujú. Vy tu pritakávate a schvaľujete politiku, ktorá ťažko poškodí slovenský priemysel a obyvateľov Slovenskej republiky. Tak čo si z toho občania Slovenskej republiky majú vybrať? Ktorej strane majú veriť? Ako majú ďalej znášať túto dvojtvárnosť? Naozaj sa mi nepáči, keď tu sedíte a doslova len za tú pozíciu a možno za výhody, ktoré poskytuje, zapredávate vlastný štát. Absolútne s tým nesúhlasím a vždy budem takéto správanie považovať za zavrhnutiahodné.
Thank you.
Pani Przewodnicząca, Panie Komisarzu! Chciałbym dziś usłyszeć informację o planowanym programie oszczędności i cięć budżetowych, ale nie oszczędności kosztem rolników czy inwestycji rozwojowych. Czekamy na ogłoszenie oszczędności w ramach bizantyjskiego aparatu urzędniczego Unii Europejskiej. Jeśli tego nie usłyszymy, wasza wiarygodność przebije dno. Czy my naprawdę musimy utrzymywać ponad trzydzieści agencji wykonawczych? Czy musimy utrzymywać rzesze urzędników zajmujących się klimatem lub promocją innych ideologicznych projektów? Z ponad pięćdziesięciu tysięcy hojnie opłacanych urzędników Unii co najmniej kilka tysięcy odpowiada za błędne i fatalne dla Europy polityki. Straciliśmy konkurencyjność, bo, nie chcie, bo oni nie chcieli i nadal nie chcą nikogo słuchać. Należy zatem zreformować samą Komisję Europejską, wyrzucić eurobiurokratów z ich gabinetów, a dopiero potem mówić o nowych ambicjach, bo dziś wasze genialne pomysły są dla milionów obywateli koszmarem. W odróżnieniu od was my naprawdę słuchamy ludzi. Oni oczekują, że obronimy ich przed waszym Zielonym Ładem i przed masową imigracją, nad którą nie potraficie lub celowo nie chcecie zapanować.
Thank you very much. Thank you.
Cele zrównoważonego rozwoju to jedyny plan dla przyszłości ludzkości, przyszłości naszej planety. To największy projekt, jaki kiedykolwiek zamierzyła sobie ludzkość. Przez sto dziewięćdziesiąt trzy kraje uzgodniony. Nie ma planu B. Europa musi pokazać przywództwo na arenie globalnej i zobowiązać się bardzo głośno do przestrzegania celów zrównoważonego rozwoju. Zachęcam wszystkich do głosowania za. Parlament Europejski nie może sobie pozwolić na to, żeby uczestniczyć w drugiej konferencji O N Z pod rząd bez mandatu politycznego. Wiarygodność naszej Izby jest na szali. Świat będzie patrzył na to, czy nadal Unia Europejska jest partnerem wiarygodnym. To wspaniały kompromis. Chciałbym podziękować wszystkim sprawozdawcom cieniom i oczywiście mojemu znakomitemu współsprawozdawcy Nikolasowi. Dziękuję bardzo.